Nazywam się Leszek Wieczorek. Jestem hipnoterapeutą, mediatorem, trenerem personalnym. Dziękuję Ci za odwiedzenie mojej strony i chciałbym, żebyś uświadomił sobie to, że wszystko zaczyna się od Ciebie. Nie wierzę w to, żeby jeden program był skuteczny dla wszystkich, jak jakaś magiczna pigułka. To, co jest istotne, co odróżnia Ciebie od innych, to przede wszystkim to, w jaki sposób myślisz, to w jaki sposób się zachowujesz, to w jaki sposób odczuwasz. Oczywiście Twoje problemy są również na Twój własny sposób. Cokolwiek chcesz zmienić, schudnąć, rzucić palenie, zmniejszyć stres lub zdenerwowanie, pozbyć się bezsenności, robisz to także po swojemu. Pomyśl o efektach, jakie oczekujesz, kiedy rozwijasz się, wolny od tych problemów z przeszłości. Kiedy już jesteś tą osobą, która jest pozbawiona nich, która ma to za sobą. Jak się wtedy czujesz? Jak wtedy się zachowujesz? Co się zmieniło w twojej postawie? Czasami klienci potrzebują, aby zapoczątkować zmianę i ją kontynuować. Moją rolą jest stworzenie odpowiedniego programu dopasowanego do Twoich potrzeb, do Twoich pragnień, do Twoich celów oraz do Twoich problemów. Hipnoterapia jest skuteczną metodą popartą badaniami naukowymi i umożliwia pozbycie się nałogów, poprawę zdrowia fizycznego, kondycji psychicznej. Więc zastanawiam się, czy nadszedł już dla Ciebie czas, abyś podjął również i Ty tą zmianę. Jeżeli tak, czekam na informację od Ciebie. Możesz skorzystać z tego przycisku na górze, umówić się ze mną na konsultację, która jest bezpłatna. Możemy ją zrobić za pośrednictwem telefonu, Messengera, Skype'a lub podczas wizyty osobistej. Wiem, że możesz uzyskać to, o czym marzysz.